Bardzo się cieszę, że Szkoła Główna Handlowa w Warszawie już po raz drugi jest partnerem i współorganizatorem Strefy E S G podczas konferencji Invest Cuffs.
E S G dzisiaj dla firm inwestycyjnych i podmiotów zarządzających aktywami stał się takim nowym paradygmatem działalności.
Dialog inwestorów ze spółkami w kontekście E S G ma kluczową wartość, szczególnie w tym momencie, kiedy spółki powinny zacząć transformować się w kierunku gospodarki, e, zrównoważonej.
Firmy muszą pracować nad tym, żeby tworzyć zintegrowane, holistyczne podejście do tego, jak ochronić siebie, ochronić kapitał, ochronić in, interes.
Zagadnienie problematyki E S G i jej wpływ na wartość nieruchomości pojawiło się niedawno, natomiast jest bardzo istotne.
Sam, same przesłanka tego, tego E S G jest, jest bardzo dobra, no bo generalnie pieniądze po raz pierwszy, być może nawet w historii kapitalizmu, ma, mają nie tylko dawać zysk, ale mają też płynąć w dobre sektory, takie, które właśnie myślą o świecie i o, i o człowieku.